Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca Plus, czyli coś więcej aniżeli o samych poradach motoryzacyjnych. E, dzisiaj chciałem poruszyć temat związany z egzaminem na prawo jazdy, a dokładnie ecodrivingiem, ponieważ od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku e, ten aspekt jest wymagany na egzaminie. To znaczy na kursie się go uczymy, a na egzaminie jesteśmy z tego weryfikowani. Więc swoje słowa e, kieruję w głównej mierze do młodych kierowców, tych, którzy mają zdawać egzamin, no jak i do tych osób, którzy mają już komplet punktów i w niedługim czasie będą musieli się udać na egzamin, ponieważ też będą musieli go zdawać na nowych warunkach. No jak dobrze wiecie, pasjonuję się ecodrivingiem, biorę udział w różnego rodzaju rajdach ecodrivingowych, nie jeden rekord już wykręciłem i pewnie teraz myślicie, że bardzo cieszę się z tego powodu, że ten ecodriving będzie na egzaminie. No, nic bardziej mylnego. W tym patencie, w jaki wymyślił to ustawodawca, uważam, że nic z tego dobrego nie będzie. Więcej osób zostanie zniechęconych do tego ecodrivingu, aniżeli załapie tego bakcyla. Już tłumaczę, o co chodzi. Według nowych zasad e, każdy z kierowców musi nauczyć się hamowania biegami. To jest pozytywny aspekt, do tego się nie czepiam. Drugi, e, przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę już musimy mieć włączony czwarty bieg. E, tutaj trochę będę się czepiał z tego względu, że w życiu prywatnym dysponujemy różnymi autami. Jeżeli ktoś ma diesla z niskim momentem obrotowym, jakiegoś starszego diesla, w tej konfiguracji pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i czwarty bieg, ten diesel może już się troszeczkę męczyć, więc nie jest to wskazane. No i trzeci najważniejszy aspekt, chyba taki główny, czyli sztuczna nauka ecodrivingu. Ja to tak po prostu nazywam. Ustawodawca wymyślił, że na egzaminie dolna granica zmiany biegów to jest tysiąc osiemset obrotów, górna dwa tysiące sześćset. No i teraz z chęcią spotkałbym się z tym, który to opiniował, no ja wiem, kto opiniował, ale z tym, który jakby ten eksperyment cały chciał wdrożyć, po to, żeby przedstawić mu trzy samochody. Podstawiam mu trzy auta. Jedno to jest starsze Cinquecento, które nie ma obrotomierza. Co w takim wypadku? Jak mamy wykorzystać tą sztuczną naukę z egzaminu, czyli ta jazda w tym konkretnym pułapie, w aucie, które nie ma obrotomierza? Przecież obrotomierz nie jest elementem obowiązkowym w każdym aucie i my nie musimy go posiadać. Każdy z młodych kierowców e, najczęściej kupują jakieś tańsze auta. Ja nie mówię, no nie każdego stać na jakieś drogie auto, więc gro osób nie będzie miało obrotomierza w swoim aucie, więc po co uczyć czegoś sztucznego na egzaminie? Druga sprawa, dolna granica obrotów. Podstawiam e, jakieś auto z silnikiem jeden sześć T D I sto pięć koni z grupy Volkswagena, Skoda, Volkswagen, Seat. Może być, nie wiem, Skoda Rapid. Ono maksymalny moment obrotowy dwieście pięćdziesiąt niutonometrów już uzyskuje przy prędkości obrotowej silnika rzędu tysiąc pięćset. Więc po co mieć ten minimalny pułap tysiąc osiemset, skoro spokojnie można biegi zmieniać przy tysiącu pięciuset obrotach, tysiącu pięciuset pięćdziesięciu.
Z drugiego bieguna podstawiam Suzuki Swift Sport jeden sześć sto trzydzieści sześć koni. Mała japońska szlifierka, która w tym zakresie obrotów będzie się dławiła. Pamiętajmy o jednym. Ktoś nas uczy sztucznego schematu, ale w życiu dysponujemy różnymi autami. Jeden ma auto z silnikiem zero dziewięć, drugi trzy koma sześć, trzeci ma diesla, a czwarty ma jakąś wysokoobrotową szlifierkę, więc po co kogoś uczyć sztucznego schematu? Kolejny aspekt. Skoro ecodriving nie jest obowiązkowy, dlaczego jego nieprzestrzeganie na egzaminie jest karane niezdaniem takiego egzaminu? Skoro coś nie jest obowiązkowo, dlaczego mamy być z tego po prostu rozliczani? Bardziej niż ta forma wprowadzania ecodrivingu, uważam, że bardziej realną formą byłoby na przykład nauka zmiany koła, bo założę się, że gro osób najpierw podniesie auto na lewarku, a dopiero później będzie próbowało odbezpieczyć śruby, albo chociażby podpinanie kabli pod akumulator, jeżeli nam się na przykład taki akumulator rozładuje. Z tego względu, że tutaj uczymy się rzeczy praktycznej, przyjemnej, którą w stu procentach wykorzystamy, a nie czegoś sztucznego, co schematyczne, wymyślone gdzieś na kartce papieru, nijak ma się do rzeczywistości. W Polsce dysponujemy różnymi samochodami. Dlaczego mamy po prostu być uczeni sztucznego schematu? Założę się, że gro osób będzie jeździło w tych skrajnych granicach tysiąc osiemset, dwa tysiące sześćset, bo tak najłatwiej się tego nauczyć i ktoś nie uczy się w ten sposób sztuki ekodrivingowej, tylko jakiegoś sztucznego schematu. No i ostatnia sprawa, wracając do tego, że jeżeli coś nie jest obowiązkowe. Rozmawiałem wczoraj z doświadczonym instruktorem nauki jazdy, również egzaminatorem, który powiedział mi jedno, mówi: Waldek, do mnie zgłaszały się różne osoby, lekarze, prawnicy, no osoby, które w życiu przebyły nie jeden bardzo trudny egzamin i zawsze ten stres paraliżował ich na egzaminie. Na egzaminie na prawo jazdy ten stres jest jakby spotęgowany. Większość osób, która zdawała prawo jazdy, wie o tym, jak to po prostu wygląda, więc jeżeli coś nie, nie jest obowiązkowe, dlaczego my mamy być z tego po prostu rozliczani i mamy ten stres potęgować? Tym bardziej, sorry, no, w warunkach egzaminacyjnych jeździmy w ślamazarnych warunkach i ta szybka zmiana biegów, to kontrolowanie cały czas tego doprowadzi do tego, że nie wiem, możemy wymusić pierwszeństwo, tak, gdzieś na kimś i z tego powodu nie zdać. Ja odczekam jeszcze dwa czy trzy miesiące i z miłą chęcią zadzwonię do łódzkiego dyrektora Wojewódzkiego Ośrodku Ruchu Drogowego i zapytam go, ile statystycznie osób nie zdało egzaminu z powodu braku przestrzegania e, zasad ecodrivingu, bo ja uważam, że wtedy te osoby są w moim przekonaniu poszkodowane, bo nie powinny być z tego rozliczane na egzaminie. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, możecie się z tym zgadzać albo nie zgadzać, ale liczę na to, że ktoś jeszcze raz zastanowi się nad tym, usiądzie z kartką papieru i troszeczkę szerzej spojrzy na ten aspekt, że nie jesteśmy uniwersalnym państwem, które posiada tylko jeden model Fiata sto dwadzieścia sześć P z jednym zakresem prędkości obrotowej silnika, gdzie każdy będzie jeździł tak, tak samo. Pamiętajmy o tym. Dobra, jadę dalej, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!